Cześć, siemanko, ja jestem xMaffi i w dzisiejszym filmie zobaczycie, jak po trzech miesiącach pobytu w Stanach Zjednoczonych udało mi się zagrać w Fortnite'a z Xenonem. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat mojego pobytu w Stanach, klikajcie sobie tutaj w karcie. A tymczasem zabierajmy się do oglądania. Subskrybujcie. Dobra, to co robimy to?
Mhm.
Mm. Dawaj na ten, na lewo. Lunarne lokum. Ja myślę, że to może być, to może być place.
Okej. Dobra.
No to cyk. Tysiąc metrów. Swoją drogą, bo ja nie pamiętam, może ty będziesz pamiętał. Co było lepsze?
Mhm.
Legendarne czy, czy egzotyczne? Co było lepsze?
Legendarne.
Legendarne, dobra, to tak jak myślałem.
Mhm.
Ostatnio Dawid się mnie pytał, ja mówię, ty, stary, ja nie pamiętam. A tu jest pusto, fajnie.
Jestem przy sejfie.
A, ja jestem w dupie.
No.
Dobra, mam broń, możemy iść na safe, tylko gdzie ty jesteś?
Wow. <laughs> Na samym... Kurwa.
Zaraz cię znajdę, kolega. Nie denerwuj się.
A!
Nie stresuj się.
No to ci! Ła. To boli.
Ała! Ała, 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 ała. Dobra, jestem przy samym sejfie, dosłownie, stary.
A mnie boss podjeżdża.
No ja właśnie jestem koło siebie. Ała, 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 ała. Dobra, siema. Dobra, boss nie... ten... Loa ma już. Dobra, jest.
Leży. Dobra, bierz to, ja z tego strzelać nie potrafię.
Czekaj.
Dobra.
O! Zniszcz kamerę i w te... W te...
Pokonaj hol zabezpieczony wiązkami laserowymi. No to też zaraz będziemy mieć. Pokazuje mi ucieknij z warowni. piętnaście sekund. To jest twoje zadanie?
Mm-mm.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Się musimy zastanowić. Eee, Scarito. Czy coś takiego. Cyk. A, jak coś to uważaj, bo teraz będą przebiegać tutaj boty. O, wilku mowa.
Dobra, chwila.
No i ki... Git. O. Perfekcyjnie. E, tu masz S M G tego klasycznego.
O, ojej.
Dobra. Generalnie możemy wychodzić.
Wiązka laserowa?
Do, do, nawet, co?
To.
Wow.
Nie. O nie! Chłop z TikToka.
<laughs>
Czemu? <laughs>
e, nie wiem, tak wyszło. Leży. Wow. E, dobra, zróbmy tak. Dobra, ja to otworzę. Odsuń się.
Gdzie co to jest? Aha.
Otwarte.
Bez sensu.
Ty, bo śmianko śmiankiem, ja bym potrzebował kewa.
Też? Masz.
Mm, o, dziękuję, to się nawet nada.
Ucieknij z warowni. A, za późno na to jedno. Tu gdzieś typy są.
Mhm.
Chyba nad nami. O ile da się być nad nami.
Mhm. Tak.
Tak? A, dobra. Już widzę. Wychodzę do ciebie. O Jezu, ja nie wiem, jak tam wejść w ogóle teraz. A, dobra.
Nie, co to? Chciałem ją ponieść. <chuckles>
A, sorry. Ucieknij z warowni, mamy minutę na to. Dawaj, to robimy. Dawaj, tu są samochody, możemy sobie autkiem odjechać jak szefowie. Ja bym jeszcze sobie zgarnął to. Eee, to chłop jest gdzieś na lewo.
Co to jest?
Czekaj, bo tu chłop jest.
No. To dawaj go.
Nie mogę go trafić. Dostał? Dostał? Leży.
Ja już go miałem ze snajpy zdejmować. <chuckles>
<laughs> Byłem szybszy, no cóż.
Już się wcelowałem. No i miał coś? Nie.
Nie. Dobra, dawaj, uciekamy z warowni. Ja prowadzę. A, dobra. Mm. Dawaj, idziemy tam tego typa ścigać.
Czekaj.
Straciłem auto, więc możesz mnie podwieźć.
Ty! Tu ma jakieś tu ładowanie. Wiesz, dobra, mniejsza z tym autem. Hmm.
Ty, bo generalnie mamy trzy minuty na tego chłopa. A on jest w strefie gdzieś już. A, tu gdzieś na blisko są typy. Yy, boty do mnie strzelają.
Tam jest chłop.
Gdzie? Dobra.
Oła. Plecy?
Dobra.
Nice.
Ała.
To nie ja.
Dobra, czyli to jakiś gracz. Yy, z góry, z góry, z góry, z góry, z góry.
Dobra, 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 dobra.
On jest...
Mniejsza z nim. Dawaj.
Nie wiem, czuję się ślepy, ja go nie widzę.
Zabiłem chłopa.
O.
Dobra. Chcesz tego legendarnego S M G?
E, no, ja mam mitycznego.
Bo ja <laughs> nie potrafię z tego strzelać, więc no.
A, nie, to ja mam.
To jest jak Stinger w Valorancie.
Ale dziękuję. Trochę tak, tak, no.
Dobra, dawaj do strefki lecimy i przy okazji tam są typy.
Mhm.
Oj, leżę. Leżę, leżę, leżę. Myślałem, że jest jeden typ, a było dwóch. Zdjęli mnie.
Gdzie ty jesteś?
Tam jest dwóch typów, ja miałem same mityki.
A, tam.
Celuj bardziej przed nim.
Zżygam się.
Dobra, dostał za sto dziesięć. Nice. Idź po tę kartę. Dobra, stary, weź sobie ten, ten, tą rakietę dużą, sobie odlecisz na niej. Dawaj tutaj.
Let's go. Dzięki, dziękuję. Ale ty szczodry jesteś, powiem ci. O, strzelają do mnie? Chyba. Przynajmniej słyszałem, jakby mi łuska przeleciała obok głowy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja lecę szukać broni dla siebie.
Mhm.
O, znalazłem. To ty się strzelasz z kimś? Gdzie, gdzie, gdzie?
Leży.
Dawaj, płyń tu. Ja apteki żadnej nie mam. Ale to zaraz ci coś znajdziemy. O, tutaj masz. Jest typ na blisko. Dobra. Chodź do strefy, wejdziemy sobie. Idziesz?
Mhm.
To wskocz na tego grzybka. Co tam był na ścianie.
O, chłopa mam.
O, idę.
Leży.
A, nice.
Ja widzę bota, że się strzela z kimś.
Mhm. No to jesteś tam dobry. Kurde. O, widzę bota. <laughs> Jak zleciał. O, mam chłopa przy...
Tam jest też chłop, który dostał teraz... No ten chłop, co tam był, to dostał za, za sto dziesięć ode mnie właśnie.
Leży.
Dobra, ty, bo strefa to mnie dojedzie, jak ja nie będę, jak nie wyjdę z niej. Typa masz za, na plecach. Dostał? Dostał?
Loła ma.
Wiem, że loła ma, bo dostał ode mnie dwa razy.
Uważaj, z góry chłop nawala.
Leży.
Tam. Nie zaznaczę ci.
Zaznacz mi, no.
No nie zaznaczę ci, bo leżę.
Ale to scrollem, scrollem kliknij.
O tam. Tam, o tam, tam, tam.
A, dobra, widzę.
Dobra, podnieś mnie. Jak możesz.
Czekaj, bo plecy, dostaję plecy.
A, jest tam. Tam.
Tam jest dwóch ich jest.
No ja się wywalam. trzy, dwa, jeden, już.
Czekaj, sorry.
No.
Patrz teraz.
<laughs>
O nie, dobra, ja się wywalam.
Pompę.
Stary, jaki... F... Nie, drzewo. Nie. Nie, drzewo. Aaaa. Nie. <laughs>
Ajajaj.
Dlaczego? A. Najgorzej, stary, najgorzej.
Mhm.
Tak się nie robi.
<laughs>
Tak się po prostu nie robi.